Dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie na dzisiejszym odcinku, a przygotowałem do niego taki mały zestawik. Jednego pewniaka to jest zdrapka Superlinie, trzy były takie zdrapki, tylko jedna jest wygrana i trzy zdrapki niedrapane po 10 zł, rubiny, szafiry, lecą dolary i dziki cash. Jak ma coś być, to będzie i w tych czterech zdrapkach. Dobrze, co my tutaj mamy? To akurat zdrapkę drapała Patrycja i wydrapała linię pierwszą, oby nie ostatnią. Właśnie ją diament tutaj tworzy. O, ja oczywiście Wam bardzo serdecznie dziękuję za to, że jesteście ze mną. I co? No i drapię dalej. Po jednym będę drapał, bo to jest mój naturalny cykl drapania. Dobra, kwiatka nie ma. Następnie korona, jest korona tutaj. Mam jeszcze tutaj kolejne symbole, a właściwie na razie jeden, to jest popcorn. No, licznie jest, choć na dole go widzę nie ma. 5 jeszcze pozostało. Sakwa, jest sakwa tutaj. Dobra. Kolejny symbol to jest parasol. Parasol jest jeden. Tak by się przydał. No, byłyby 4 linie więcej. Ale ja mam motylka, który jest 3 razy. No ale nic na razie tutaj nie zdziałały. Czapeczka. Niewidka, ale nie ma. I okulary są 2 razy, ale nic nie otwierają. A zdrapka jest numerem 33, bo jeszcze nie mówiłem, sprawdzam jaka jest wysokość wygranej, a jest, zaczniemy od końca, może do zera. O, mało tego. 5 złotych. Kontrolne 3 razy B. Pies mi się tu czochra. Dorcia. Za chwilę się będziemy bawić. Zdrapka Dziki Cash numerem 15. 15. Tak, co ja tutaj poszukuję? Poszukuję worków, które dają przypisaną kwotę wygranej, albo poszukuję łba tygrysa, który mnoży wygraną razy 2. Dam odrobinę bliżej. Ok. No i działam. A zaczynam od motyla. Następnie mam worek i ja potrzebuję worek. I mam worek. Czy będą jeszcze worki i łby tygrysów? Zobaczymy. Truskawka, żółw. Następnie mam palmę, jowejek, Co tutaj jest? Cytryna, winogrono, ananas, plecak, słoneczko, podkowę na szczęście, aczkolwiek to nie jest ta zdrapka, arbuz, balsam, piłka, koala, liść, zegar, chmurka i ostatni symbol to jest, a właściwie to są wiśnie. Ale jeden worek jest, czyli jest jakaś wygrana. A jaka? Zdrapka z numerem 15, nie wiem czy mówiłem. I 10, tak, 10 zł. Sprawdźmy tylko kontrolne, bo tutaj się akurat fajnie zdrapie. Kontrolne 3 razy D. Ale jest, więc się cieszę, zdrapka idzie na lewą stronę do wygranych. Lecą dolary. Zdrapka z numerem 14. Poszukuję swoich oczywiście liczb wygrywających albo napisów kart, które daje przypisaną kwotę lub monety mnożą wygraną razy 2. A ja mam co? 22, 26, 34, czyli już na pusto nie będzie po tych obu stronach moich. 37 i 49. No dobra. I gdzie tutaj? Dobra, zaczynamy od trzynastki pechowej. No bo nie ma. 24 nie ma. 55 brak. 42 brak. 38 brak. Myślę, że to jest najwyższy moment, żeby zmienić końcówkę drapaka. I tak, 47 nie ma. O, to 37 było. 41 nie ma. 45 brak. 28 również. 43 nie ma, ale jeszcze 10 szans teoretycznych. Oczko brak, czyli oboczek. 17 nie ma. 36 nie ma, blisko, ale nie ma. 56 to za wysoko, to 50 to też za wysoko. No nie, 50 to mi są niepotrzebne, oni mi tutaj dają jak szalone. 39 nie ma. 44 również. 15 nie ma i co, polecą dolary w ostatnim?
32 nie ma. Zdrapka jest przegrana. Tak tylko zobaczę z ciekawości, czy ja bym tak na szybko znalazł tutaj na dole. Nie, widocznie ich nie ma na dole, nie będę przedłużał. I już dzisiejszą, ostatnią zdrapką to jest zdrapka Rubiny Szafiry. Zdrapka z numerem 13. Poszukuję wygrywających liczb albo sztabek złota, który daje przedstawioną kwotę, albo jakiś skrzyni, kufer daje dwukrotność wygranej. A moje wygrywające liczby to 16, 49, 18, 34 i 29. Gdzie to są? Tutaj, dobra, 36. Niestety na razie nie ma. 24 też nie. 46 brak. 23 również. 39 nie ma. 55 nie ma. 17 nie ma, bo ja potrzebuję 18. 49 to oboczek również. 11 nie ma. 31 nie ma. 14 brak. 33 oboczek. 13 niestety. 19. Widzę, że to 18 obchodzą jak tylko mogą z każdej strony. 35 nie ma. No ostatnich 5 pozostało szans. 27 nie ma. 45 również. 43 nie ma. 44 i ostatnia 21. No niestety zdrapka również jest przegrana. Dobra, nie będę przedłużał, nie ma co. Dwie przegrały. Dwie, znaczy właściwie to jedna wygrała, no bo wiadomo, superlinię to był pewniak, który dał piątkę. Tutaj było jeden worek, czyli dał dychę. Jest jak jest, wiadomo, trzeba coś będzie dołożyć, żeby kolejny odcinek powstał, na który już teraz Was serdecznie zapraszam. A dzisiaj się już z Wami żegnam. Pozdrawiam Was serdecznie. Cześć.